Na pewno z punktu widzenia tego C-levelu ja bym patrzył na, jakby porównywałbym przede wszystkim kanały, ile, z poszczegól-, ile, ile, jakby ile kosztuje pozyskanie klienta z poszczególnego kanału, ale co jest relatywnie trudnym sposobem analityki, w tym kanale też pozyskujemy różnych klientów i chodzi też o to, że nie chodzi już o samo pozyskanie i tą konwersję pierwszą, ale o ten tak zwany lifetime value, czyli ile ten klient ostatecznie nam zostawi pieniędzy w czasie swojego życia jako nasz klient.
Mhm. Mhm. W czasie.
I to jest spora sztuka, żeby to robić dobrze, bo może się okazać, że jest kanał mar- marketingowy, który daje nam niewielu klientów, których pozyskujemy relatywnie drogo i z punktu widzenia marketera on by to ściął w pierwszej kolejności, bo on widzi tą konwersję, jakby nie, nie patrzy na to biznesowo, ale ten C-level jest w stanie na to spojrzeć z tej perspektywy, że y, y, patrzy na y, ten kanał, widzi, że ten klient był drogi, ale w czasie ten klient zostawia dużo więcej niż ci tani klienci zdobywani z jakiegoś
Mhm. Mhm.
To jest, to jest bardzo istotna kwestia, którą poruszyłeś, bo każdy patrzy na te metryki.
innego y, źródła, nie?
Okej, po ile ten ruch
Tak.
No tak, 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 tak.
wprowadziliśmy, ile kosztowało otwarcie strony, bo ten ruch pozyskujemy, a no dobra, może zapłacimy drożej za, za to pozyskanie użytkownika na stronie, a on w perspektywie czasów, jak patrzymy na te L T V, zostawił nas więcej pieniędzy w firmie, więc to mega istotna rzecz.
Lu- Ludzie po prostu nie analizują tego, tak? Bo szczególnie właśnie ta góra lejka, gdzie są tanie kliknięcia, no to jedni oceniają, że to jest bardzo spoko, bo mamy dużo ruchu na tym i co z tego, że o ten ruch jaki jest na wejściu, to potem, potem na wyjściu, a jakby mm, ostatnio robiliśmy jakąś tam analizę szeregów czasowych, jak wpływa ta góra lejka właśnie na trzeci, czwarty miesiąc, tak?
Tak. Tak. No, czwarty miesiąc.
Czy, czy to, co przy-, przyprowadzimy, nawet, y, nawet dwa razy droższy ruch, potem konwertuje i dużo większa średnia wartość zakupów.
Ja miałem... O, przepraszam. No ja miałem, ja miałem ostatnio taką sytuację, gdzie za leada zapłaciliśmy podczas okna sprzedażowego mm, przed premierą jakby kursu po trzydzieści siedem złotych średnio. Ja jakbym to powiedział na przykład kolegom, to pewnie by mnie zlinczowali, gdzie po tyle, gdzie po tyle. I w tydzień tak naprawdę zamknęliśmy e, sprzedaż high-ticketowego produktu, który był naprawdę mega drogi.
Trzeba to analizować w dłuższej perspektywie, trzeba patrzeć, który kanał ile. Czasami naprawdę warto zapłacić więcej i mieć dobre leady, niż cieszyć się z średniej, niskiej ceny i wrzucać coś, co nie będzie nam ostatecznie lojalną grupą w, w czasie.